Obecnie znajdujemy się w sali technologicznej numer dwadzieścia, gdzie odbywa się konkurs pod hasłem Smaki Podkarpacia. Konkurs ten był adresowany do uczniów klas drugich i trzecich.
Uczniowie mieli za zadanie przygotować potrawę regionalną, bazującą na tradycyjnych surowcach, ale przedstawioną w nowoczesnej aranżacji, w atrakcyjnej dla współczesnego człowieka, dla młodego człowieka.
Jesteśmy z klasy drugiej D T. Przygotowaliśmy pierogi z kaszanką i sosem jabłkowo-migdałowym.
No właśnie, ja czego wy stoicie?
Nie?
To jest żurawina.